Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Litwa. Prolog. W Wilnie przy ulicy Ostrobramskiej, w klasztorze księży Bazylianów, przerobionym na więzienie stanu, cela więźnia. A strzeżcie się ludzi, albowiem was będą wydawać do siedzącej rady i w bożnicach swoich was biczować będą. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział dziesiąty, werset siedemnasty. I do starostów, i do królów będziecie wodzeni na świadectwo im i poganom. Werset osiemnasty. I będziecie w nienawiści u wszystkich dla imienia mego. Ale kto wytrwa aż do końca, ten będzie zbawion. Werset dwudziesty drugi. Więzień wsparty na oknie śpi.
Anioł stróż. Niedobre, nieczułe dziecię, ziemskie matki twej zasługi, prośby jej na tamtym świecie strzegły długo wiek twój młody od pokusy i przygody. Jako róża anioł sadów we dnie kwitnie, w noc jej wonie bronią senne dziecka skronie od zarazy i owadów. Nieraz ja na prośbę matki i za pozwoleniem Bożem zstępowałem do twej chatki cichy, w cichej nocy cieniu. Zstępowałem na promieniu i stawałem nad twym łożem. Gdy cię noc ukołysała, ja nad marzeniem namiętnym stałem jak lilija biała, schylona nad źródłem mętnym. Nieraz dusza mnie twa zbrzydła, alem w złych myśli nacisku szukał dobrej, jak w mrowisku szukają ziarnek kadzidła. Ledwie dobra myśl zaświeci, brałem duszę twą za rękę, wiodłem w kraj, gdzie wieczność świeci i śpiewałem jej piosenkę, którą rzadko ziemskie dzieci słyszą, rzadko i w uśpieniu, a zapomną w odecknieniu. Jam ci przyszłe szczęście głosił, na mych rękach w niebo nosił, a tyś słyszał niebios dźwięki jako pijanych uczt piosenki. Ja, syn chwały nieśmiertelnej, przybierałem w ten czas postać obrzydłej larwy piekielnej, by cię straszyć, by cię chłostać. Tyś przyjmował chłostę Boga jak dziki męczarnie wroga. I dusza twa w niepokoju, ale z dumą się budziła, jakby w niepamięci zdroju przez noc całą męty piła.
I pamiątki wyższych światów w głąb ciągnąłeś, jak kaskada, gdy w podziemną przepaść wpada, ciągnie liście drzew i kwiatów. Na ten czas gorzko płakałem, oblicze tuląc w me dłonie, chciałem i długo nie śmiałem ku niebieskiej wracać stronie, bym nie spotkał twojej matki. Spyta się, jaka nowina z kuli ziemskiej, z mojej chatki, jaki sen był mego syna.
Więzień.
Budzi się strudzony i patrzy w okno. Ranek.
Nocy cicha, gdy wschodzisz, kto ciebie zapyta, skąd przychodzisz? Gdy gwiazdy przed sobą rozsiejesz, kto z tych gwiazd tajnie przyszłej drogi twej wyczyta? Zaszło słońce, wołają astronomy z wieży. Ale dlaczego zaszło? Nikt nie odpowiada. Ciemności kryją ziemię i lud we śnie leży, lecz dlaczego śpią ludzie? Żaden z nich nie bada. Przebudzą się bez czucia, jak bez czucia spali. Nie dziwi słońca dziwna, lecz codzienna głowa. Zmienia się blask i ciemność jako straż pułkowa. Ale gdzież są wodzowie, co jej rozkazali? A sen? Ach, ten świat cichy, głuchy, tajemniczy. Życie duszy czyż nie jest warte badań ludzi? Któż jego miejsce zmierzy? Kto jego czas zliczy? Trwoży się człowiek śpiący, śmieje się, gdy zbudzi. Mędrcy mówią, że sen jest tylko przypomnienie. Mędrcy przeklęci. Czyż nie umiem rozróżnić marzeń od pamięci? Chyba mnie wmówią, że moje więzienie jest tylko wspomnienie. Mówią, że senne czucie rozkoszy i kaźni jest tylko grą wyobraźni. Głupi! Zaledwie zwieści wyobraźnią znają. I nam wieszczą o niej bają. Bywałem w niej, zmierzyłem lepiej jej przestrzenie i wiem, że leży za jej granicą marzenie. Prędzej dzień będzie nocą, rozkosz będzie kaźnią, niż sen będzie pamięcią, mara wyobraźnią.
Kładzie się i wstaje znowu, idzie do okna.
Nie mogę spocząć, te sny to straszą, to łudzą. Jak te sny mię trudzą.
Drzemie. Duchy nocne.
Puch czarny, puch miękki, pod głowę podłóżmy. Śpiewajmy, a cicho, nie trwóżmy, nie trwóżmy.
Duch z lewej strony. Noc smutna w więzieniu. Tam w mieście wesele, u stołów tam muzyki huczą. Przy pełnych kielichach śpiewają minstrele. Tam nocą komety się włóczą, komety z oczkami i z jasnym warkoczem.
Więzień usypia.
Kto po nich kieruje łódź w biegu, ten zaśnie na fali, w marzeniu uroczem na naszym przebudzi się brzegu.
Anioł. My uprosiliśmy Boga, by cię oddał w ręce wroga. Samotność mędrców mistrzyni. I ty w samotnym więzieniu, jako prorok na pustyni, dumaj o twym przeznaczeniu.
Chór duchów nocnych.
W dzień Bóg nam dokucza,
lecz w nocy wesele.
W noc późną próżniaki się tuczą
i w nocy swobodniej śpiewają minstrele.
Szatany piosenek ich uczą.
Kto ranną myśl świętą przyniesie z kościoła,
kto rozmów poczciwych smak czuje,
noc piawka wyciągnie pobożną myśl z czoła.
Noc wąż w ustach smaki zatruje.
Śpiewajmy nad sennym my, nocy, synowie.
Usłużmy, aż będzie nam sługą.
Wpadnijmy mu w serce, biegajmy po głowie.
Nasz będzie, ach, gdyby spał długo. Anioł. Modlono się za tobą na ziemi i w niebie. Wkrótce muszą tyrani na świat puścić ciebie.
Więzień. Budzi się i myśli. Ty, co bliźnich katujesz, więzisz i wyżynasz, i uśmiechasz się we dnie i w wieczór ucztujesz, czy ty z rana choć jeden sen twój przypominasz? A jeśliś go przypomniał, czy ty go pojmujesz? Drzemie.
Anioł, ty będziesz znowu wolny, my oznajmić przyszli.
Więzień budzi się. Będę wolny? Pamiętam, ktoś mi wczora prawił. Nie, skądże to? Czy we śnie? Czy Bóg mi objawił? Zasypia.
Aniołowie.
Pilnujmy tylko, ach, pilnujmy myśli.
Między myślami bitwa już stoczona.
Duchy z lewej strony.
Podwójmy napaść.
Duchy z prawej. My podwójmy strażę. Czy zła myśl wygra, czy dobra pokona? Jutro się w mowach i w dziełach pokaże.
Jutro się w mowach i w dziełach pokaże.
I jedna chwila tej bitwy wyrzeka na całe życie o losach człowieka.
Na całe życie o losach człowieka. Więzień. Mam być wolny. Tak, nie wiem, skąd przyszła nowina, lecz ja znam, co być wolnym z łaski Moskwicina. Łotry zdejmą mi tylko z rąk i nóg kajdany, ale wtłoczą na duszę. Ja będę wygnany. Błąkać się w cudzoziemców, w nieprzyjaciół tłumie, ja śpiewak. I nikt z mojej pieśni nie zrozumie nic oprócz niekształtnego i marnego dźwięku. Łotry tej jednej broni z rąk mi nie wydarły, ale mi ją zepsuto, przełamano w ręku. Żywy zostanę dla mej ojczyzny umarły i myśl legnie zamknięta w duszy mojej cieniu, jako diament w brudnym, zawarty kamieniu.
Wstaje i pisze węglem z jednej strony.
D O M. Gustavus obiit tysiąc osiemset dwadzieścia trzy. Calendis Novembris.
Z drugiej strony
Hic natus est Conradus tysiąc osiemset dwadzieścia trzy. Calendis Novembris.
wspiera się na oknie, usypia. Duch. Człowieku, gdybyś wiedział, jaka twoja władza, kiedy myśl w twojej głowie jako iskra w chmurze zabłyśnie niewidzialna, obłoki zgromadza i tworzy deszcz rodzajny lub gromy i burze. Gdybyś wiedział, że ledwie jedną myśl rozniecisz, już czekają w milczeniu, jak gromu żywioły. Tak czekają twej myśli szatan i anioły. Czy ty w piekło uderzysz, czy w niebo zaświecisz, a ty jak obłok górny, ale błędny pałasz i sam nie wiesz, gdzie lecisz, sam nie wiesz, co zdziałasz. Ludzie, każdy z was mógłby, samotny, więziony, myślą i wiarą zwalać i podźwigać trony.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.